Dzieci dwujęzyczne rozpoczynają mówić później. Dzieci dwujęzyczne gorzej radzą sobie z nauką szkolną. Dwujęzyczność powoduje jąkanie, seplenienie i inne zaburzenia mowy. Dzieci dwujęzyczne są przeciążone przyswajaniem dwóch języków. Osoby dwujęzyczne muszą posługiwać się obydwoma językami na takim samym poziomie jak native speakerzy. Osoby dwujęzyczne znają dwa języki tylko połowicznie. Osoby dwujęzyczne czują się rozdarte, nie mają poczucia tożsamości. Dzieci dwujęzyczne muszą otrzymywać wsparcie w języku otoczenia, czyli w angielskim, a język ojczysty wessą z mlekiem matki. Dzieci dwujęzyczne nie potrzebują czytać i pisać w obu językach. Dzieci dwujęzyczne w nauce języka mogą polegać wyłącznie na źródłach elektronicznych, jak telewizja, gry czy aplikacje. To wszystko mity na temat dwujęzyczności. Takie mity pojawiają się bardzo często, więc jeśli usłyszysz taką opinię, pamiętaj, żeby ją dobrze sprawdzić, zweryfikować i zadać sobie pytanie, czy ta osoba naprawdę jest ekspertem. Wszystkie te mity zostały obalone w książce Przepis na dwujęzyczność, w której autorka, dr Aneta Nott-Bauer, pokazuje, jak rozwija się język dziecka dwujęzycznego i pokazuje Ci proste ćwiczenia, które sprawią, że będziesz wychowywać swoje dzieci wielojęzycznie. Możesz odebrać darmowy rozdział tej książki. Link znajdziesz w opisie i zachęcam Cię bardzo, żeby nie wierzyć w mity. Ufaj sprawdzonym źródłom i badaniom naukowym, a nie mitom. A jeśli potrzebujesz jeszcze więcej wsparcia i wiedzy na temat dwujęzyczności, obserwuj nasz profil, obserwuj profil Bilingual House. Tam znajdziesz sprawdzone informacje na ten temat. Czy spotkałeś się z tymi mitami lub z innymi błędnymi przekonaniami na temat dwujęzyczności? Daj znać w komentarzu.